Zwykle odwiedzają mnie tylko dzikie koty. A tu proszę, gość z dalekich stron. Czego szukasz w moim domu?
Już to znalazłem.
Czyżbyś chciał odczarować zaklętą w drzewo dziewczynę?
A jeśli tak, to co?
To powiem, że ci się to nie uda. Nie czytasz baśni? Nawet wiedźmie z rysiej skały nie jest łatwo przezwyciężyć moc tęsknoty i siłę miłości.
Co się stało z rycerzem, który przyjechał cię zabić?
Z Garetem? Dosyć szybko zmienił zdanie. Konkretnie przełom nastąpił po naszej pierwszej wspólnej nocy. Został u mnie dosyć długo. Potem dopadły go wyrzuty sumienia i postanowił wrócić do tej swojej dziewczyny.
Ale wiesz, że nigdy do niej nie dotarł.
Po drodze przydarzył mu się tragiczny wypadek.
Miałaś coś wspólnego z tym wypadkiem?
Oczywiście. Jak mogłam oddać innej kobiecie mężczyznę, który należał do mnie?
Jeśli będzie trzeba, zmuszę cię do zdjęcia klątwy.
Wiesz, czego nie znoszę najbardziej? Buty i gróźb. Szczególnie pod moim własnym dachem.
Nadal możemy jakoś się dogadać.
Jak? Skoro zaraz będziesz martwy? Akhandal!
Żałosne.
Na cztery hity. Elo. To jest build.
Pokonałeś mnie. Wygląda na to, że zgodnie z tradycją będę musiała spełnić twoje życzenie.
Wiesz, po co tu przyszedłem.
Niech będzie. Pomogę ci. Zrobię co w mojej mocy, żeby przełamać zaklęcie więżące ducha tej dziewczyny w drzewie.
Dlaczego miałbym ci zaufać?
Bo nigdy nie łamię raz danego słowa. Zostaw mnie w spokoju. Sama zajmę się resztą.
Tylko pamiętaj o naszej umowie.
Dotrzymam danego słowa. Żegnaj.